Siemano, z tej strony Ratel, dziś ze mną jest...
Vectus! A wszyscy za mną tęsknili?
Witam was bardzo... Co?
Czy wszyscy za mną tęsknili?
Oczywiście, że tak. Mogę od razu odpowiedzieć za moich widzów. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Czy to Support na celowniku Aszka. Poprzednio mieliśmy Ankę, już mi się myli. I no.
Ani Ankę!
<laughs> Kiedy była nagrywana Anivia, nagrywamy to w sumie przed wystawieniem Anivii, troszeczkę tak na zapas, bo terminy czasami się nie zgadzają i po prostu seria Czy to Support wchodzi z opóźnieniem, dlatego nagrywamy na zapas, żeby było już nagrane na zapas. Tutaj się już słówka plączą trochę, więc mam nadzieję, że zaraz zaczniemy walkę. To będzie bardzo trudny mecz, bo dwóch AD carry jest na linii.
Pewnie.
Avaroso, prowadź mnie.
Ale nie pierwszy raz to znaczy pierwszy raz, ale nie ostatni to się pojawi niestety na tym kanale. Tych AD carry trochę jest.
Ja bym się nie spodziewał wygranej tej gry, ale no.
Nie wiem, ja tam biorę W.
Chociaż chodzi o dobrą zabawę.
Wydaje mi się, że jest szansa, wziąłem W.
Nie dopuszczę do podziałów wśród nas.
A za chwilę będziesz widział swoich widzów popalających tą Aszką na supporcie.
Jesteśmy jednością. Niech wszyscy to wiedzą!
Szkoda, że ona ma taki zasięg strasznie.
Jestem łukiem!
To jej pikery nie narzeka na jej zasięg.
Wow, ale się wydarła.
Nexta pójdę, znaczy w następnym odcinku pójdę Aszką, to zobaczysz, jaką ma powera.
Jezu, jakim jestem papierem.
No wow, jesteś AD carry, kto by się tego spodziewał.
No to do szóstki czekamy na wbite jakieś, bo...
Ach, bo Ratel nie gra AD carry, to nie wie, co to za ból, a później cię wyzywa. Jak ty tak szybko to HP tracisz?
Moje dlanie przyniesie pokój północy.
A się przynajmniej przekonam.
<laughs>
Powinniśmy zwać.
To jest. Mają tutaj dwa wardy generalnie, więc się pozbyli wizji, więc fajnie było ganka dostać od razu.
No i dobrze, podwójne <laughs> zabezpieczenie.
No bez kitu. Mam nadzieję generalnie, że nie słyszycie też tego, co się dzieje za oknem, bo nie wiem, czy słychać to wszystko, czy nie, ale mam otwarte okienko.
Ja nie słyszę dzieciaczków biegających na placu zabaw.
Ale akurat ty nie słyszysz, bo LOL inaczej to wychwytuje ten jego czat głosowy, ale ja nie wiem, czy nie słyszą tego widzowie z mojego mikrofonu po prostu.
Czego dotykam?
Czemu taki low przeżył?
Bo mają heala.
Na mnie.
A użyłeś go?
Dalej mają warda.
O luju! Nara. O luju! <laughs> Nie żyję! <laughs> Sfleszował!
O luj to jest to, że mam jeden stack na Dark Harvestie,
Czemu sfleszował? Przecież nie miałem gdzie uciec. Generalnie bardzo polecam moim widzom chodzenie, znaczy wstawanie o 6:30 na przykład i bieganie sobie
Jestem wolna.
bo my propagujemy
z 2 godziny.
Dźwięków wielu składało je
zdrowe nawyki. Ja na przykład lubię sobie na przykład jeść pizzę o 6 rano, to też wam polecam.
Ta fit system.
Taki lifehack, nie będziecie głodni o 8 i nie będziecie musieli jeść śniadania.
<laughs> 200 IQ.
<laughs> No.
Kto by pomyślał?
Do tego walicie sobie herbatkę z kolą i macie energię na cały dzień.
Przemieszczaj się szybko i zajmij dobrą pozycję. A
Ewentualnie się zżygacie, ale to nic takiego, nic osobistego.
Ale zgarniesz teraz całą farmę. Widzisz, jak ja dobrze obijam? Czuję się jak Teemo na supporcie, jak kiedyś grałem.
Teemo na supporcie będzie fajny akurat.
No, on działał. Tylko że szkoda, że poza nagrywkami to zrobiliśmy. Nie zabierałem ani jednego miniona ci.
Szkoda, że miałem tak...
żwawo.
I szkoda, że wtedy miałem tilta, bo mi zamiast minionów te fragi kradłeś i dostałem takiego tilta.
No, to akurat prawda, ale działało.
Wtedy to był dzień nienawiści i jadu.
Ała! Vectus! Vectus!
Co?
No kurna! Gdzie ty byłeś? Czemu żeś ty klepał to? No i zginiesz teraz, dumny jesteś z siebie. Co żeś zrobił?
Kurwa, widzisz, że niszczę pinka. Robimy akcję?
Nie. <laughs> Okej.
Nie, złodzieja, Ratel, proszę. Proszę. Synku.
Bogowie i duchy nas prowadzą, ale nasze życia należą do nas samych.
Mam zaburzenia jak Joker.
Masz zaburzenia mózgu, ty amebo.
<laughs> No, on też miał. <laughs>
Freljord zostanie
Chyba jednak trzeba zrobić operację. Łapek w górę i przejmuję ten kanał, bo raczej jest zbyt bardzo powalony, żeby go prowadzić.
Okej, chyba, hej.
Już jest lepiej, no ja wątpię.
<laughs> Nie możesz mnie rozśmieszać.
Za 50 sekund robimy w końcu tą dobrą operację, rzucasz RK i ja, ale to...
<laughs> Bart na plecach.
Ratel!
<laughs> Będzie Erka.
Dobra, generalnie to tutaj na Aszki będzie taki śmieszkowy odcinek, bo i tak tego nie wygramy.
Bo generalnie Ratel dostał downa.
Tak.
No cóż, <clears throat> więc Aszka nie działa na supporcie. <laughs>
No kto by się tego spodziewał? Ja myślałem, że Aszka to jest pełnoprawny support, nie?
Chwała
Ja też miałem takie wrażenie, słuchaj, żyliśmy w błędzie, ale na szczęście możemy ostrzec innych graczy, którzy też żyli w tym błędzie, że to
Jesteśmy otuli nadchodzącym dniem. Pozwól nam podróżować.
Tak.
nie działa. Ale generalnie to ten, Aszka
I pewnie tyle.
raczej nie działa ogólnie, nawet jeśli macie jakichś agresywnych graczy i puszczacie combo R-ki z MF-ką, to i tak to nie, raczej nie będzie działać tak, jak mi się wydaje, bo
Żałosne Manchery Dark Harvesta.
Czym jest dobroć, jeśli nie próbą bycia lepszym od
Juhu!
jednak potrzebny jest jakiś tank albo support, który healuje na tym bocie.
własnych
No, ewentualnie Pike.
No, ewentualnie Pyke. Ale Pyke to potrafi uciekać ładnie, a Aszka tylko bije właśnie, więc to jest problem. Generalnie w ogóle wszystkich widzów przepraszam za wybuchy psychozy, które były na tym kanale, na tym odcinku znaczy, bo na kanale będą nieraz.
Ten 200, nie powtarzajcie naszego błędu, ale to trzeba było nagrać, bo to wiadomo. Czy to support, to wszystkie postacie muszą być przetestowane. I teraz macie dowód, ta gra jest dowodem na to, że Aszka jest kompletnie bezużytecznym supportem.
Jezu, nie umiem nią farmić.
No, bo ty nie umiesz grać AD carry, ty grasz wiecznie na support, się nie wiem, że AD carry nie umiesz grać.
Ale Caitlynką łatwiej się farmi.
Wiesz co? Może gdybym ja zagrał Aszka na supporcie, to bym ja to ogarnął to, ale...
Nie, jesteś słaby.
Jestem
Razem jesteśmy silni. Razem jesteśmy Arlekanami.
siódmy poziom. Aaaa!
Ale na AD carry, a nie na supporcie. O, dobra, robimy to! Go! No nie, <laughs> nie przewidzieliśmy tego! <laughs> O, zostałem prawie zone-shotowany. Chodź tu!
Zawsze nadchodzącą śmierć, byśmy mogli wypełnić nasze zadanie.
Chodź tu! Vectus!
Otwartymi.
No i czemu dajesz mu uciec?
Ty nie trafiłeś w walonej erki.
<laughs> No nie! Co za...
To macie dowód na to, że ratelka już kompletnie
<laughs> Coś się złego dzieje. Ostatnio internet, a teraz to. <laughs> Surrender. Dobrze. Jak wiecie, Aszka nie działa.
Dobra.
Chyba że działa combo, możecie sami przetestować, według nas to nie działa. To było na tyle. Trzymajcie się, cześć, cześć, wiecie, co robić, jak się podobało.
Pa.
<laughs> Ale było.